Zebrały się dzień wcześniej na pogaduchy cztery ekipy kierowców ciężarówek. Totalnie sobie obce, pracujące po prostu w jednej firmie Ritex, a mające w tym samym miejscu i czasie rozładunek. I co? Gadka, szmatka, szybka decyzja i następnego dnia wspólnie te ekipy pojechały sobie spontanicznie weekendową pauzę zwiedzać. I to zwiedzać nie byle co, bo takie miejsca, w których byliśmy, zna się głównie z pięknych bajek lub niesamowitych filmów. A zobaczyć takie cuda na żywo, na dodatek będąc w pracy, to dar i okazja, którą zmarnować byłoby po prostu grzechem. W Palmeli, w Portugalii, czyli w miejscowości, w której produkowane są Volkswageny, do których wozimy części, przyjeżdża zamiennie tak naprawdę calutka firma, w której pracujemy. I nieraz potrafi stać tutaj na weekendzie z piętnaście aut od nas. Wszystkie oczywiście w podwójnych obsadach. Taki też było w ten weekend i traf chciał, że były to osoby, które tak jak my mają fioła na punkcie zwiedzania, a nawet większego jak my. I dzięki którym dowiedzieliśmy się, że oprócz takich miejscowości jak Setúbal, Lizbona czy Palmela, które zdążyliśmy już obejść wzdłuż i wszerz, będąc w większości interesujących nas atrakcji, jest jeszcze jedno miejsce, do którego można się dostać jedynie z jedną przesiadką, nie poświęcając na dojazd połowy dnia zwiedzania. Mianowicie była to Sintra. Czytając ze strony Podróże po Europie, możemy dowiedzieć się, że Sintra, leżąca w niewielkiej odległości od Lizbony, przyciąga tłumy turystów planujących jednodniowe wycieczki ze stolicy. Jej magiczny charakter kształtowany jest przez kolorowe pałace, malownicze ogrody i fascynujące ruiny, które tworzą unikalną atmosferę tego miejsca. Urok Sintry potęguje jej malownicze położenie. Miasto rozciąga się u podnóża gór Serra de Sintra, a wszystkie najważniejsze atrakcje Sintry skupione są na niewielkim obszarze. Co więcej, w bliskiej odległości znajduje się Cabo da Roca, przylądek, który jest najbardziej na zachód wysuniętym punktem kontynentalnej Europy. Sintra, przez wieki służąca jako letnia rezydencja portugalskich monarchów, ma bogatą historię. Przed wyzwoleniem regionu spod panowania Maurów na jej terenie znajdował się arabski pałac, na miejscu którego stoi obecnie Pałac Narodowy. Nad miastem wciąż góruje imponująca twierdza Maurów, choć znajduje się dziś w ruinie. dziewiętnasty wiek stanowił przełom w historii Sintry. To właśnie wtedy powstał Pałac Pena, jeden z najznakomitszych przykładów romantyzmu w architekturze portugalskiej, a także poza jej granicami. Majestatyczna rezydencja otoczona została parkiem stylizowanym na dawne epoki. W tym samym czasie wybudowano też wiele innych willi i pałaców, dzięki czemu Sintra stała się ulubionym miejscem odpoczynku dla portugalskiej elity. Do istotnych elementów nowych pałaców należały ogrody, które charakteryzowały się obecnością różnych ukrytych detali, takich jak groty, rzeźby czy fontanny. Niektórzy turyści twierdzą nawet, że Sintra dostarczyła im lepszych doznań niż sama stolica Portugalii. Czy jest to przesadne stwierdzenie? Powinien ocenić samemu każdy odwiedzający. Główna atrakcja Sintry to Pałac Pena wraz z przylegającym do niego ogrodem, majestatycznie górujący nad miastem na wysokości czterystu siedemdziesięciu metrów. Kompleks ten powstał w połowie dziewiętnastego wieku za panowania króla Ferdynanda drugiego i obecnie jest uważany za jeden z najważniejszych przykładów romantyzmu w architekturze. Budynek pałacu wyróżnia się swoją kolorową fasadą, która często jest porównywana przez turystów do magicznych zamków z bajek Disneya. Niemniej imponujące są otaczające go ogrody, które rozciągają się na niemal dwieście hektarów. Poniżej Pałacu Pena dumnie wznoszą się ruiny zamku Maurów. Twierdza ta powstała około dziewiątego wieku, jeszcze w czasach panowania Maurów nad Półwyspem Iberyjskim. Jej głównym zadaniem, podobnie jak innych fortów wybudowanych przez Arabów na wzgórzach otaczających ich miasta, było zapewnienie ochrony głównemu pałacowi. Ów pałac w Sintrze znajdował się na miejscu dzisiejszego Pałacu Narodowego. Po rekonkwiście zamek przeszedł w ręce władców chrześcijańskich, ale stopniowo zaczął tracić na znaczeniu. Niszczyły go nie tylko wpływ upływającego czasu, ale również siły natury, w tym tragiczne w skutkach trzęsienie ziemi z tysiąc siedemset pięćdziesiątego piątego roku. Nie ukrywam, że pogoda troszkę zepsuła nam nasze zwiedzanie i było zdecydowanie mniej rozległe, na jakie się szykowaliśmy. Nie pospacerowaliśmy ogrodami, nie zajrzeliśmy do studni inicjacji i nie zobaczyliśmy wielu, wielu innych rzeczy wartych zobaczenia. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Jest pretekst, by tutaj wrócić jeszcze raz. A zapewne będzie jeszcze ku temu nie jedna okazja. I szczerze mam nadzieję, że w takim samym składzie można było i pośmiać się, i porozmawiać na poważniejsze tematy, i po prostu cieszyć wspólnie oczy przepięknymi zabytkami. Z takimi ludźmi aż chce się zwiedzać i żadna pogoda, kilometry czy inne niedogodności kompletnie nie przeszkadzają.